W dzisiejszym filmiku pokażę, jak robić slajdy w programie Faststone Image Viewer. Włączamy program. Zaznaczamy zdjęcia, które chcemy użyć do pokazu. Klikamy kreatory, następnie kreator pokazu. Tu jest pokazana kolejność, w jakiej będą odtwarzane podczas slajdu. Można ją zmienić, przeciągając zdjęcie. Można ustawić kolor tła. Jeżeli nie chcemy, aby były w określonej kolejności <clears throat> odtwarzane, zaznaczamy losowo. Aby po zakończeniu slajdu otworzył się automatycznie jeszcze raz, klikamy pętla. Pokaż tekst. Jest sto pięćdziesiąt sześć efektów przejścia. <clears throat> Wybierzemy ten. Można użyć muzyki, zmienić rozmiar. Wpisujemy tytuł. Wybieramy styl i utwórz. <clears throat> Zapisz.